Stała na schodach prywatnego odrzutowca z ręką na brzuchu i uśmiechem, który mógłby kruszyć diamenty. Powiedziałeś, że nie przeżyję w ciąży. Jej słowa przeszywały powietrze niczym ostrze. Milioner Aleksander Kowalski zamarł w miejscu, upuszczając teczkę pełną dokumentów. To niemożliwe. Sześć miesięcy temu pożegnał Martę na zawsze, zmuszając ją do wyboru między życiem a dzieckiem, którego nigdy nie chciał. A teraz stała przed nim, promienna i przy nadziei, zmieniając w jednej chwili wszystko, w co wierzył. Marta Nowak zeszła powoli po schodach, każdy krok odmierzany z precyzją kobiety, która odzyskała kontrolę nad własnym życiem. Wiatr rozwiewał jej ciemne włosy, gdy stanęła twarzą w twarz z mężczyzną, który złamał jej serce. Pamiętasz, co mi powiedziałeś? Że moje ciało nie wytrzyma tej ciąży? Że będę musiała wybierać między sobą a dzieckiem? Jej głos był spokojny, ale oczy płonęły determinacją. Okłamałeś mnie, Aleksandrze. Okłamałeś, żebym usunęła ciążę, a ja ci uwierzyłam. Aleksander cofnął się o krok. Jego twarz była mieszaniną szoku i niedowierzania. Lotnisko wokół nich zdawało się zatrzymać w czasie. Tylko oni dwoje i ta niemożliwa prawda zawieszona między nimi. Jak, jak to możliwe? Wyszeptał, nie mogąc oderwać wzroku od jej zaokrąglonego brzucha. Przeżyłam, Aleksandrze, wbrew twoim kłamstwom, wbrew opinii lekarzy, których przekupiłeś. Odnalazłam prawdę i teraz wracam, by odebrać to, co mi się należy. Uśmiechnęła się, ale był to uśmiech, który zwiastował burzę. Połowę twojego imperium. Przed kontynuacją, jeśli oglądasz mnie przez telewizję lub telefon, zapisz się na kanał i zostaw komentarz, skąd oglądasz moje filmy. Chcę wiedzieć, jak daleko docierają. Dziękuję. Sekretarka Aleksandra Karolina obserwowała całą scenę z dystansu, nerwowo ściskając w dłoniach tablet. Wiedziała więcej niż ktokolwiek podejrzewał. To ona przypadkiem odkryła e-maile od prywatnego lekarza, który potwierdził, że Marta była zdrowa i mogła bez problemu donosić ciążę. To ona w tajemnicy skontaktowała się z Martą, przekazując jej dowody oszustwa Aleksandra. Teraz patrzyła, jak jej szef blednie, zdając sobie sprawę, że jego starannie zaplanowany świat rozpada się na kawałki. To niemożliwe, powtórzył Aleksander, próbując odzyskać pewność siebie. Dokumentacja medyczna jasno wskazywała...
Dokumentacja, którą sfałszowałeś? Przerwała mu Marta, wyciągając z torebki plik papierów. Mam tutaj oryginalne wyniki badań, Aleksandrze. Mam zeznania lekarza, którego przekupiłeś. Mam wszystko, czego potrzebuję, by zniszczyć cię publicznie i prawnie. Aleksander rozejrzał się wokół, szukając drogi ucieczki. Lotnisko było prywatne, ale kilku pracowników już przyglądało się tej niecodziennej konfrontacji. Skandal byłby ostatnią rzeczą, jakiej potrzebował tuż przed podpisaniem największego kontraktu w swoim życiu. Porozmawiajmy o tym w drodze do miasta, powiedział cicho, próbując złapać ją za łokieć. Marta odsunęła się płynnym ruchem. Nie dotykaj mnie, nigdy więcej. Przyjechałam tu z własnym samochodem i własnymi prawnikami. Spotkamy się jutro w twoim biurze o dziesiątej. Bądź przygotowany na negocjacje albo na wojnę. Odwróciła się i ruszyła w stronę czekającego samochodu. Marto! Zawołał za nią. Co z dzieckiem? Co z naszym dzieckiem? Zatrzymała się na chwilę, ale nie odwróciła. To dziecko jest moje, Aleksandrze. Straciłeś prawo do nazywania go swoim w dniu, kiedy zdecydowałeś, że nasze życie jest warte mniej niż twoja wygoda. Gdy wsiadała do luksusowego suwa, Aleksander stał nieruchomo, czując, jak fundamenty jego życia rozpadają się pod jego stopami. Nie wiedział jeszcze, że to dopiero początek lawiny, która miała pochłonąć wszystko, co zbudował. Karolina podeszła do niego, ściskając tablet jak tarczę. Panie Kowalski, musimy jechać. Inwestorzy czekają. Spojrzał na nią pustym wzrokiem. Wiedziałaś o tym? Ich oczy spotkały się na moment. W jego była desperacja, w jej determinacja. Tak, odpowiedziała cicho. I nie tylko ja. W luksusowym apartamencie w centrum Warszawy Marta Nowak siedziała otoczona przez zespół prawników. Sześć miesięcy temu była jedynie asystentką Aleksandra, zakochaną w swoim charyzmatycznym szefie. Teraz była kobietą z misją i z zasobami, by ją zrealizować. Wszystko gotowe? Zapytała Tomasza Wiśniewskiego, starszego partnera w renomowanej kancelarii prawnej. Wszystko, potwierdził, rozkładając dokumenty na szklanym stole. Mamy dowody na fałszowanie dokumentacji medycznej, zeznania lekarza, który przyznał się do współudziału w oszustwie oraz nagrania rozmów Aleksandra z jego doradcami, gdzie otwarcie mówi o pozbyciu się problemu. Nagrania? Marta uniosła brew. Skąd je mamy? Tomasz spojrzał znacząco w stronę drzwi, gdzie właśnie pojawiła się Karolina, sekretarka Aleksandra. Od kogoś, kto nie mógł dłużej żyć z ciężarem tajemnicy. Karolina podeszła niepewnie.
Była blada i wyraźnie zdenerwowana. Pracuję dla Aleksandra od siedmiu lat, powiedziała cicho. Widziałam, jak niszczył ludzi, jak manipulował, jak kłamał, ale to, co zrobił tobie, potrząsnęła głową. To przekroczyło wszelkie granice. Marta wstała i podeszła do kobiety, która kiedyś była jej rywalką, a teraz niespodziewaną sojuszniczką. Dlaczego ryzykujesz dla mnie swoją karierę, swoje bezpieczeństwo? Karolina zawahała się, a potem powiedziała cicho, bo pięć lat temu byłam w dokładnie takiej samej sytuacji jak ty. Tylko ja uwierzyłam mu do końca. Straciłam dziecko i możliwość posiadania kolejnych. Jej oczy zaszkliły się od łez. Nie mogłam pozwolić, by historia się powtórzyła. Marta objęła ją bez słowa, dwie kobiety połączone bólem zadanym przez tego samego mężczyznę. W tej chwili Marta zrozumiała, że jej walka ma większe znaczenie. Nie chodziło tylko o jej sprawiedliwość, ale o wszystkie kobiety, które Aleksander zniszczył na swojej drodze do władzy. Jutro zmienimy wszystko, powiedziała Marta, odsuwając się i patrząc Karolinie prosto w oczy. Jesteś tego pewna? Karolina kiwnęła głową. Bardziej niż czegokolwiek w życiu. Tomasz odchrząknął, przerywając moment. Jest jeszcze coś, co powinniście wiedzieć. Kontrakt, który Aleksander ma podpisać jutro po południu. To umowa z Chińczykami warta ponad pięć miliardów złotych. Jeśli spotkanie z tobą przeciągnie się do popołudnia, straci największy kontrakt w swojej karierze. Dokończyła Marta, a na jej twarzy pojawił się cień uśmiechu. Doskonale. W tym samym czasie Aleksander Kowalski siedział w swoim gabinecie, otoczony przez prawników i doradców. Wyglądał na postarzałego o dziesięć lat w ciągu kilku godzin. Musimy działać szybko, mówił jeden z prawników. Jeśli to wyjdzie na jaw, stracisz nie tylko reputację, ale możesz stanąć przed sądem. Nie rozumiecie, warknął Aleksander, uderzając pięścią w stół. Ona ma dowody, ma lekarza, ma... Przerwał, patrząc na puste miejsce przy stole. Gdzie jest Karolina? Zapadła niezręczna cisza, którą przerwał dopiero dzwonek jego telefonu. Numer był zastrzeżony. Kowalski, warknął do słuchawki. Aleksandrze, usłyszał znajomy głos, który zmroził mu krew w żyłach. To był doktor Malinowski, lekarz, którego opłacił, by zdiagnozował u Marty stan zagrażający życiu w przypadku donoszenia ciąży. Byłem dziś przesłuchiwany przez prawników. Wszystko powiedziałem. Aleksander poczuł, jak żołądek skręca mu się w supeł. Coś ty zrobił. To, co powinienem zrobić od początku, odpowiedział lekarz. Powiedziałem prawdę. Marta Nowak była i jest zdrową kobietą, zdolną do donoszenia ciąży bez żadnego ryzyka. Sfałszowałem dokumentację na twoje polecenie, za co zostanę prawdopodobnie pozbawiony prawa wykonywania zawodu.
Ale przynajmniej będę mógł spojrzeć w lustro. Połączenie zostało przerwane, a Aleksander siedział nieruchomo, wpatrując się w przestrzeń. Jego imperium, budowane przez dwadzieścia lat bezwzględnej determinacji, właśnie zaczynało się kruszyć. Panie Kowalski? Jeden z doradców przerwał ciszę. Co robimy? Aleksander spojrzał na niego pustym wzrokiem. Przygotujcie się na wojnę. Ciemne chmury zbierały się nad Warszawą, gdy noc ustępowała miejsca nowemu dniu. Dzień, który miał zmienić wszystko. Marta stała przed lustrem, wygładzając elegancką sukienkę ciążową. Jej dłoń spoczęła na brzuchu, czując delikatne kopnięcie. Wszystko będzie dobrze, maleńki, wyszeptała. Mama zawalczy o nas oboje. Tomasz czekał na nią w salonie, przeglądając ostatnie dokumenty. Jesteś pewna, że chcesz to zrobić? Zapytał, gdy weszła do pokoju. Możemy załatwić to przez mediację, bez bezpośredniej konfrontacji. Marta potrząsnęła głową. Muszę spojrzeć mu w oczy, Tomaszu. Muszę zobaczyć jego twarz, gdy zrozumie, że przegrał. Wiadomości w telewizji w tle mówiły o wielkim kontrakcie, który miał być podpisany tego dnia. Aleksander Kowalski, wizjoner i filantrop, jak go nazywali, miał wprowadzić swoją firmę na nowy poziom międzynarodowy. Marta uśmiechnęła się gorzko na te słowa. Świat widział w nim geniusza biznesu. Ona widziała potwora, który był gotów zabić własne dziecko dla zysku i wygody. Czas, powiedział Tomasz, wyłączając telewizor. Samochód czeka. Gdy jechali przez zatłoczone ulice Warszawy, Marta obserwowała miasto budzące się do życia. Kiedyś była tu szczęśliwa, zakochana, pełna nadziei. Teraz wracała jako wojowniczka, by odzyskać nie tylko sprawiedliwość, ale i godność. Biurowiec Kowalski Industries wznosił się majestatycznie w centrum biznesowym. Marta pamiętała swój pierwszy dzień tutaj, młoda, ambitna asystentka, zafascynowana charyzmatycznym szefem. Jak bardzo wszystko się zmieniło. Recepcjonistka zbladła na jej widok. Pani Nowak, myśleliśmy, że pani wyjechała za granicę. Tak mówił Aleksander? Marta uśmiechnęła się chłodno. Cóż, jak widać, jego słowa rzadko pokrywają się z rzeczywistością. Wjechali windą na najwyższe piętro. Karolina czekała przy drzwiach gabinetu, blada, ale zdeterminowana. Wszyscy tam są, powiedziała cicho. Zarząd, prawnicy, doradcy i on. Marta wzięła głęboki oddech i kiwnęła głową do Tomasza. Wchodzimy. Drzwi otworzyły się i wszystkie oczy zwróciły się w jej stronę. Na końcu długiego stołu konferencyjnego siedział Aleksander, z twarzą wykrzywioną w wyrazie, którego nie potrafiła rozszyfrować. Była to mieszanka strachu, gniewu i czegoś jeszcze. Żalu? Niemożliwe.
Dziękuję wszystkim za przybycie, powiedziała Marta pewnym głosem, podchodząc do stołu. Jej brzuch był teraz wyraźnie widoczny pod elegancką sukienką. Niektórzy z was znają mnie jako byłą asystentkę pana Kowalskiego. Inni być może słyszeli plotki o moim nagłym wyjeździe sześć miesięcy temu. Dziś jestem tu, by wyjaśnić prawdę. Tomasz rozdał każdemu z obecnych teczkę z dokumentami. To są dowody na to, że Aleksander Kowalski dopuścił się oszustwa, fałszowania dokumentacji medycznej i wymuszenia, by zmusić pannę Nowak do usunięcia ciąży, której nie chciał. W pomieszczeniu zapadła głucha cisza, przerywana tylko szelestem otwieranych teczek. Aleksander siedział nieruchomo, z oczami utkwionymi w Marcie. Nie musiało do tego dojść, powiedziała Marta, patrząc mu prosto w oczy. Gdybyś po prostu powiedział prawdę, że nie chcesz tego dziecka, że nie chcesz mnie, odeszłabym z godnością. Ale ty wolałeś mnie oszukać, manipulować mną, sprawić, bym uwierzyła, że umrę, jeśli będę kontynuować ciążę. Jeden z członków zarządu, starszy mężczyzna o siwych włosach, wstał powoli. Jeśli to, co jest w tych dokumentach, jest prawdą, jest, przerwała mu Karolina, wstając ze swojego miejsca. Wszyscy spojrzeli na nią ze zdumieniem. Byłam przy tym, słyszałam wszystko i mam nagrania. Aleksander wstał gwałtownie. Ty zdradziłaś mnie? Jego głos drżał z furii. Nie, Aleksandrze, odpowiedziała spokojnie Karolina. To ty zdradziłeś wszystko, co powinno być święte. Rodzina, uczciwość, przyzwoitość. Marta podeszła bliżej do stołu, kładąc na nim własny dokument. To są moje warunki. pięćdziesiąt procent udziałów w firmie, które zostaną przekazane na rzecz fundacji wspierającej samotne matki i kobiety w ciąży w trudnej sytuacji. Publiczne przeprosiny i twoje całkowite wycofanie się z zarządzania firmą. Aleksander zaśmiał się, ale był to śmiech człowieka na krawędzi. Nigdy na to nie pójdę. W takim razie, Tomasz włączył się do rozmowy, jesteśmy gotowi przekazać wszystkie te dokumenty do prokuratury i mediów. Dziś, przed podpisaniem kontraktu z Chińczykami. Kolor odpłynął z twarzy Aleksandra. Nie zrobisz tego. Marta pochyliła się nad stołem. Ich twarze dzieliły centymetry. Zrobię wszystko, by chronić moje dziecko i wszystkie inne kobiety, które mogłyby stać się twoimi ofiarami. Wybieraj, Aleksandrze. Ugoda na moich warunkach albo całkowita ruina, prawna, finansowa i osobista. Członkowie zarządu zaczęli szeptać między sobą. Jeden z nich, młodszy mężczyzna w okularach, odchrząknął. Myślę, że powinniśmy rozważyć propozycję pani Nowak. Co? Aleksander odwrócił się do niego z niedowierzaniem. Firma nie przetrwa takiego skandalu, odpowiedział spokojnie mężczyzna.
A kontrakt z Chińczykami będzie stracony na zawsze. W pomieszczeniu narastało napięcie, gdy pozostali członkowie zarządu przytakiwali. Aleksander patrzył z jednej twarzy na drugą, widząc, jak jego sojusznicy opuszczają go jeden po drugim. Daję ci godzinę na decyzję, powiedziała Marta, odwracając się do wyjścia. Po tym czasie moi prawnicy udadzą się prosto do prokuratury i redakcji największych gazet w kraju. Gdy drzwi zamknęły się za nią, Tomaszem i Karoliną, w sali konferencyjnej wybuchł chaos. Aleksander stał samotnie na końcu stołu, otoczony ludźmi, którzy jeszcze wczoraj byli gotowi skoczyć za nim w ogień. Dziś patrzyli na niego jak na trędowatego. To koniec, pomyślał, osuwając się na krzesło. Marta, Tomasz i Karolina czekali w mniejszej sali konferencyjnej piętro niżej. Marta siedziała przy oknie, obserwując panoramę Warszawy. Za pięćdziesiąt minut miała albo odzyskać sprawiedliwość, albo rozpocząć długą i bolesną bitwę prawną. On się nie podda łatwo, powiedziała Karolina, podając jej szklankę wody. Znam go. Jest jak zagubione zwierzę, najniebezpieczniejszy, gdy jest w pułapce. Tym razem nie ma wyjścia, odpowiedział Tomasz, sprawdzając wiadomości na telefonie. Zarząd już dzwoni do mnie nieoficjalnie. Chcą ugody. Marta westchnęła, czując kopnięcie dziecka. Nie chodzi mi o zemstę, powiedziała cicho. Chodzi o to, by nigdy więcej nie zrobił tego innej kobiecie. I o to, by moje dziecko dorastało wiedząc, że jego matka walczyła o prawdę. Drzwi otworzyły się nagle i stanął w nich Aleksander. Był sam, bez prawników, bez ochrony. Wyglądał na złamanego człowieka. Pamp. Możemy porozmawiać? Zapytał, patrząc tylko na Martę. Sam na sam. Tomasz już otwierał usta, by zaprotestować, ale Marta powstrzymała go gestem. W porządku, powiedziała. Pięć minut. I gdy zostali sami, Aleksander podszedł do okna, stając obok niej. Przez chwilę patrzyli razem na miasto w milczeniu. Dlaczego? Zapytała w końcu. Dlaczego po prostu nie powiedziałeś, że nie chcesz dziecka, że nie chcesz mnie? Aleksander westchnął ciężko. Bo byłaś pierwszą osobą od lat, która widziała we mnie człowieka, a nie maszynę do zarabiania pieniędzy. I nie mogłem znieść myśli, że mnie znienawidzisz. Więc wolałeś, żebym myślała, że umrę? Jej głos drżał z emocji. Myślałem... Zawahał się. Myślałem, że to będzie łatwiejsze. Dla nas obojga. Czysty rez, bez emocji, bez winy. Odwrócił się, by na nią spojrzeć. Ale myliłem się i nie ma dnia, żebym tego nie żałował. Marta patrzyła na niego długo, szukając w jego oczach człowieka, którego kiedyś kochała. Za późno, na żal, Aleksandrze. Wiem, powiedział cicho. Podpiszę twoje warunki, wszystkie, ale mam jedną prośbę. Jaką? Zapytała ostrożnie. Pozwól mi poznać moje dziecko, powiedział, a jego głos załamał się lekko.
Nie jako ojciec, nie mam do tego prawa, ale chciałbym wiedzieć, że ma się dobrze, że jest szczęśliwe. Marta poczuła, jak łzy napływają jej do oczu wbrew jej woli. Nie wiem, czy kiedykolwiek będę w stanie ci zaufać. Nie proszę o zaufanie, odpowiedział. Proszę o szansę na odkupienie. Nie dla mnie. Jest już za późno. Ale dla dziecka, które nie powinno płacić za moje błędy. Coś w jego głosie, w jego postawie sprawiło, że Marta zawahała się. Przez sześć miesięcy żywiła się gniewem i pragnieniem sprawiedliwości. Nie przewidziała, że stojąc twarzą w twarz z człowiekiem, który ją zranił, poczuje coś innego niż nienawiść. Czas pokaże, powiedziała w końcu. Na razie skup się na wypełnieniu warunków ugody. Aleksander kiwnął głową. Dziękuję, powiedział cicho, odwracając się do wyjścia. Przy drzwiach zatrzymał się jeszcze. Jest jedno, co musisz wiedzieć, Marto. Mimo wszystkich moich kłamstw było coś prawdziwego. Ja naprawdę cię kochałem i to mnie przerażało najbardziej. Nim zdążyła odpowiedzieć, wyszedł, pozostawiając ją z bijącym mocno sercem i umysłem pełnym zamętu. Trzy miesiące później Marta stała na scenie podczas gali charytatywnej Fundacji Nowy Początek, którą założyła z połowy udziałów Kowalski Industries. Jej brzuch był już ogromny. Do porodu zostały zaledwie tygodnie. Dziękuję wszystkim za wsparcie, mówiła do mikrofonu, patrząc na wypełnioną salę. Ta fundacja powstała z bólu, ale jej przyszłość będzie pełna nadziei. Każda kobieta zasługuje na prawdę, na wsparcie i na szacunek podczas jednej z najważniejszych podróży życia macierzyństwa. Z tyłu sali stał Aleksander, skromnie ubrany, już nie jako prezes wielkiej korporacji, ale jako zwykły darczyńca. Przez ostatnie miesiące dotrzymał wszystkich obietnic, przekazał udziały, przeprosił publicznie, wycofał się z zarządzania firmą i czekał cierpliwie, nie naciskając, nie wymagając niczego. Po uroczystości Marta znalazła go przy bufecie, stojącego samotnie z kieliszkiem soku. Dziękuję, że przyszedłeś, powiedziała, podchodząc do niego. To ważna sprawa, odpowiedział. I jestem dumny z tego, co stworzyłaś. Stali przez chwilę w niezręcznej ciszy, aż nagle Marta się skrzywiła, łapiąc się za brzuch. Wszystko w porządku? Zapytał natychmiast Aleksander. Uśmiechnęła się lekko. Tak, tylko kopię. Chcesz? Zawahała się. Chcesz poczuć? Jego oczy rozszerzyły się ze zdziwienia. Mogę? Kiwnęła głową, biorąc jego dłoń i kładąc ją na swoim brzuchu. Chwilę później poczuli razem silne kopnięcie. To dziewczynka, powiedziała Marta. Nazwę ją Julia. Aleksander miał łzy w oczach, gdy odsunął dłoń. Piękne imię, powiedział cicho. Wiesz, Marta spojrzała mu prosto w oczy, Julia będzie potrzebowała wielu rzeczy w życiu, ale najbardziej będzie potrzebowała ludzi, którzy nigdy jej nie okłamią, którzy będą ją kochać bezwarunkowo. Rozumiem, powiedział, spuszczając wzrok. Więc jeśli chcesz być w jej życiu, kontynuowała Marta, musisz być tym człowiekiem. Każdego dnia, bez wyjątków. Aleksander spojrzał na nią z nadzieją. Dajesz mi szansę? Daję szansę Julii, odpowiedziała. Szansę na poznanie jej ojca, prawdziwego człowieka, nie maski, którą nosiłeś. Zrobię wszystko, powiedział z determinacją w głosie. Wszystko, by na to zasłużyć. Marta uśmiechnęła się lekko. To dopiero początek długiej drogi, Aleksandrze. Ale może, może jest to droga, którą warto przejść. Na zewnątrz zaczął padać pierwszy śnieg, okrywając Warszawę białym płaszczem. Nowy początek, pomyślała Marta, patrząc przez okno. Dla nas wszystkich. Jeśli dotarłeś aż tutaj i poczułeś każde słowo, nie odchodź bez zapisu na kanał i komentarza, skąd mnie oglądasz. Jeśli ta historia naprawdę cię poruszyła, odwdzięcz się, skomentuj, zapisz się, dołącz do tej rodziny ze mną aż do następnego filmu.